Szanowni Państwo, ja tu muszę przyznać niestety rację Jarosławowi Kaczyńskiemu. No, mówi jak jest. Posłuchajmy tego materiału <laughs> filmowego. Tak, ja się z Jarosławem Kaczyńskim zgadzam.
A Kaczyński jeździ po Polsce i opowiada tak.
Zawracam Państwu głowę. Chodzi o to, że to jest metoda. Chodzi o to, że my nieustannie stykamy się z totalnym kłamstwem, z takim absolutnym zakłamaniem naszej rzeczywistości. Takim kłamstwem wprost, z niczym się nie liczącym. I skierowanym no, albo do ludzi, o których już mówiłem dzisiaj, że gdyby im pewna telewizja wmawiała w dzisiejszy dzień, że jest ostra zawieja śnieżna, minus dwadzieścia stopni i trzeba się w kożuch ubrać, to oni by się ubrali i wyszli na dwór. No bo kto może uwierzyć, że w Polsce jest dyktatura? W Polsce, szanowni państwo, mamy demokrację i sądzę, że jedną z najlepiej funkcjonujących i najdalej idących demokracji w całej Europie.
No, to proszę Państwa, obejrzyjcie ten materiał od samego początku. No to jeszcze raz.
Tak, no, szanowni Państwo, ale zgodzicie się ze mną, że, że Jarosław Kaczyński ma tutaj rację. Oni mają przecież <laughs> rozpracowane psychologicznie społeczeństwo, <laughs> więc wiedzą, jak można tym <clears throat> społeczeństwem manipulować. Jak można manipulować. No, dobitnym tego przykładem takiej właśnie psychologii, zastosowania psychologii, socjotechniki jest przykład no, słynnej zarazy, celebryty wśród chorób, wszystkich chorób, celebryta C dziewiętnaście pod kryptonimem, tak, tak jest jego nazwa. Więc no, trudno się nie zgodzić z Jarosławem Kaczyńskim. Tak, oczywiście, że tak, ma tu rację. <laughs> To jest czysta psychologia, szanowni Państwo, czysta psychologia.